Chciałam Państwa bardzo serdecznie przywitać na pierwszym dniu babci i dziadka w przedszkolu na Bezrzeczu. Nigdy nie będzie już pierwszego, także <laughs> słuchajcie, trema tam jest ogromna, zdenerwowanie olbrzymie, ale nie dlatego, że oni nie potrafią, nie dlatego, że to są takie nieśmiałe dzieciaki, które wszystko zawstydza, dlatego, że tu na widowni siedzą najważniejsze osoby w ich życiu. Nie da się, drodzy Państwo, zastąpić Waszej roli. To z Wami spacery są spokojne. Na śniadanie pojawiają się pączki, a na kolację lody. Także Wy, drodzy Państwo, kochane babcie, wspaniali dziadkowie, Wy poświęcacie tym dzieciom inny czas i inną energię niż rodzice. I oni są za to Wam bardzo wdzięczni. I oni Wam teraz swoim tańcem, swoim śpiewem, tym występem chcą bardzo, bardzo podziękować. A za co to Wy już wiecie najlepiej. Zaprośmy ich brawami. Oni wejdą i na pewno będą bardzo zestresowani, ale pomóżmy im.
Kochane babunie, kochani dziadkowie, bardzo was wszystkich kochamy i na piękny występ dziś was zapraszamy. Na ludowo was gościmy, tylko się nie gniewajcie, jak się pomylimy.
Brawo dla nich.
Jestem jeszcze mały, bo 3 latka mam. Pozwól, że ci, babciu, tylko buzi dam. Za wszystkie spacery, piosenki i wiersz dam ci Serce, uśmiech też. La, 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 serce, uśmiech też. La, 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 serce, uśmiech też. Jestem jeszcze mały. Jestem jeszcze mały, bo 3 lata mam. Pozwól, że ci dziadku tylko buzi dam. Za wszystkie spacery, piosenki i wiersz. Dam ci swe maleńkie serce, uśmiech też. La, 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 serce, uśmiech też. La, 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 serce, uśmiech też.
A i dziadek zrobił dużo żyli. Uśmiech dla nas mieli od wolnej chwili. Babci, dziadki, mamy, wszystkich tatusia. Życzenia dla Nanusia i piosenki piękna Nusia.
Poszło dziewczę po ziele, po ziele, po ziele, nazbierało niewiele, niewiele. Hej. Przyszedł do niej braciszek, dała jej koszyczek. Oj ty, ty, oj ty, ty, za koszyczek zapłać mi. Oj ty, ty, oj ty, ty, za koszyczek zapłać mi. Poszło dziewczę po ziele, po ziele, po ziele, nazbierało niewiele, niewiele. Hej. Przyszedł do niej braciszek, połamał jej koszyczek. Oj ty, ty, oj ty, ty, za koszyczek
Babciu, babciu, jesteś urocza. Na śmieju uśmiech widać to oczach. Powiesz, gdy mamy nie ma. A powiesz, że nie ma.
Brawo.
Babcia już od rana pięknie pośpiewuje, po domu się krząta, obiadek gotuje. Po domu się krząta, obiadek gotuje. Dziadek na zabawę zawsze ma ochotę, zawsze uśmiechnięty i ma serce złote. Zawsze uśmiechnięty i ma serce złote. Muszę to powiedzieć, chociaż jestem mały, babcia jest kochana, a dziadek wspaniały. Babcia jest kochana, a dziadek wspaniały.
Dziadku, ach dziadku, czy to pamiętasz? Na swych kolanach wiozłeś wnuczęta.
Lana, rozrzucamy, uśmiech dla nas mieli, ochotę mamy.
Dla babuni kwiatki masz. Riki, dla kochanej babuni kwiatki masz. Riki, dziadusiowi buzi da. Riki, kochanemu dziadusiowi buzi da.
Babcia jest wesoła, umie śmiać się tak jak ja. Z babci dookoła wszystko zalety ma. Umie się piosenek zna. Babcia to wspaniała dama, umie się śpiewać. Wiele zna z piosenek i potrafi też pocieszyć. Takie oko leci ja.
Kręcą się kółeczka kółki, gra kółeczka, kręcą się kółeczka kółki,
Nigdy się nie nudzę, nawet kiedy leje. Nigdy się nudzę tu, bawię się i śmieję.
Dziadku, ulepisz bałwanów i mnie przytuliłeś di sude kolana.
Znowu ci to powiem, choć wiesz to przecież, że kocham cię, dziadku, najbardziej na świecie.
Tańczyć się zachciało, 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 lecz im się nie udało. Fali, fali, fala. Kłócili się ze sobą, ze sobą, ze sobą. Ja nie chcę tańczyć z tobą. Fali, fali, fala. Poszukam więc innego, innego, innego do tańca zgrabniejszego. Fali, fali, fala. Tańczyć się zachciało, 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 lecz im się nie udało. Fali, fali, fala. Kłócili się ze sobą, ze sobą, ze sobą. Ja nie chcę tańczyć z tobą. Fali, fali, fala. Poszukam więc innego, innego, innego do tańca zgrabniejszego. Fali, fali, fala.
Babuniu, dziaduniu, w dniu
Głośno! Waszego święta życzenia składają wam wszystkie wnuczęta. Wy zawsze wszystko najlepiej wiecie. Smutno by było bez was na świecie. Bardzo, ach bardzo was za to kochamy.
Drodzy Państwo, ja również dołączam się do tych życzeń, chociaż oni powiedzieli, pokazali wszystko, co mogli. Życzę Wam dużo zdrowia, wytrwałości i czasu dla Waszych kochanych wnuczków i wnuczek. A teraz gromkie, ogromne brawa dla tych cudnych aktorów.